Dzień dobry, witam Państwa. Ja bym chciał powiedzieć, że ja mam 40 lat i nie wiem, jak się z tym czuję. Właściwie to mam tak trochę, znaczy no po prostu mam 40 lat i tyle. Ani mi nie jest smutno, ani mi nie jest wesoło, ale... O, to drzwi, to w sensie, że takie domykają się okno. I co chciałem jeszcze powiedzieć, no i podobno Olcia mi dzisiaj zrobiła jakąś taką imprezkę, gdzie gdzieś tam jedziemy, później idziemy na stand-up, będziemy lotka oglądać i to będzie bardzo fajna część tego dnia. Coś jeszcze chyba w międzyczasie będziemy robić, ja nie wiem, chciałem jechać na zakupy, ale Ola mi nie pozwala, nie rozumiem tego, więc mam nadzieję, że ten dzień będzie fajny. Intro.
Met your eyes, razor sharp, cut right through the crowd. I don't even want to know your name. I just wanna keep you to myself. Stay with me or leave me be. I want you all too bad. We're strangers in the night. We're in a strange delight.
Dołączyła teraz do nas pani Ola, która...
Czyli twoja jakby żona.
Żona. Masz obrączkę?
Ż-O-N-A. Oczywiście. Obrączkę zaręczynową, wszystko.
Ja też mam.
Ostatnio, słuchajcie, biedne dziecko zadrapałam tym. Jak co to jest?
Pierścionek.
No w sensie to.
Diament.
Diamentem. Dziecko biedne i ma taką, ale nawet nie płakała. Taką kreskę ma na nodze.
Gdzie idziemy dzisiaj na imprezę?
Dlaczego w ogóle ty mówisz, że to jest impreza?
No tak czy inaczej jest to impreza urodzinowa.
No ale to nie musi być impreza.
A będą znajomi moi, czy nie?
Nie mogę powiedzieć.
A jakbym teraz zapytał?
To nadal nie mogę powiedzieć rybek. Idziemy dzisiaj, będzie prezent. Będzie bardzo fajny. Ja się z niego bardzo cieszę ze względu też na siebie, na ciebie.
Czy ty masz brzuch w ogóle? A.
Ja mam tutaj brzuch. Czy ty hejtujesz moją ciążę? I że w urodziny. Myślisz, że mu wolno, nie? Będziesz bardzo zadowolony z prezentu.
Będzie pan zadowolony.
Z jakiego to jest filmu?
Jak ostatnio Yusuf mi mówił, zmieniając mi fryzurę na drugą stronę. Będziesz zadowolony. Mówię, o Yusuf, to nie jest dobry tekst, to nie jest dobry tekst.
Byłeś. Był przerażony, ale jednak udało się i był zadowolony z tej zmiany jakby.
No w pewnym sensie tak.
Można tak powiedzieć.
Nie byłem z tego zadowolony, że on tak narzekał na wszystko, ale ogólnie z fryzury tak.
Ale fryzura okej. Więc teraz słuchajcie, będziemy zaraz prezent realizować. Kamil sobie wymyślił zakupy, ale ogólnie nie zdążymy na nie, bo też spał.
No tak mnie zdenerwowałaś.
Spał z Lajrą w ogóle na brzuchu i oni się obudzili i on mówi, że on idzie zaraz na zakupy, tylko że my nie zdążymy wtedy na prezent, więc teraz wychodzimy na spacer, na wariackich opierach. Ja biedna wciąż, zadyszana biegam, pakuję Lajrę, prasuję ci bluzę, a nie, ty sam wyprasowałeś, ale <laughs> idziemy na spacer.
O Jezu, chodźmy na spacer. Na spacer chodźmy. Na spacer. Słuchajcie, dostałem dzisiaj maila od Reeboka, że są moje urodziny i w związku z tym, uwaga, dają mi 25% zniżki.
To jest naprawdę spoko. Natomiast chcę wam tylko powiedzieć, że wiele firm w wasze urodziny ma różnego rodzaju zniżki.
Guess ma na pewno.
Guess ma, bo to pamiętam, że oni mają, jak ja w twoje urodziny ci coś tam kupiłem, to oni mi właśnie wtedy to powiedzieli.
Tak, tak. Żeś przeoszczędził.
Mówię, kurde, okej, dobra, to przecież ona ma kartę, dobra, to na jej kartę biorę. No okej, ale wiesz, na przykład dużo kawiarni ma jakieś tam, dostajesz kawę za darmo, albo kurde jakąś bezę.
Tak, tak.
Gdzieś wiem, że jest beza za darmo. Chyba w Tchibo bodajże jest.
Energylandia za złotówkę.
Energylandia jest za jakąś złotówkę. Fajne są rzeczy. Dobra, słuchajcie. Natomiast tak, wchodząc na Reeboka, wiadomo, że też jest Letyshops, które daje nam dodatkową zniżkę, więc ja się wbijam na Leti, żeby zobaczyć, jak jeszcze oni mają.
Tak, Lajra!
Tak! Właśnie jaką mają zniżkę jeszcze a propos Reeboka. Dobra, sorry, coś mi się przypomniało. Ja się wbijam na, zobaczcie, e-obuwie 13,5% zniżki. 9 godzin zostało.
O.
9 godzin, inaczej mówiąc, wbijajcie na Leti, jeżeli chcecie zobaczyć sobie jakiś dodatkowy rabat. Ja już wam powiem, dlaczego ja chcę iść na e-obuwie. Ja mam tam dokładnie taką rzecz wybraną, której Ola nie chce, żebym kupił. Więc to jest po prostu idealny moment, bo to są moje urodziny i ja mówię, mnie nic to nie interesuje, ja to kupuję. Ja w tym momencie jestem 40-latkiem, który chce być młody i dzisiaj właśnie kupię tą rzecz z cashbackiem. W ogóle zobaczcie, ja tu jestem zarejestrowany przez swojego Face'a. Rejestracja na Leti jest banalnie prosta, bo po prostu możemy się zarejestrować na przykład przez swojego po prostu Facebooka.
Albo Gmaila też.
Albo na przykład przez Gmaila, no chodzi o tą jakby wygodę.
A teraz jeszcze Dzień Matki niedługo, to jeszcze w sklepach są obniżki, tylko nie wiem, czy na męskie rzeczy akurat będą.
To jest nieważne, bo ja kupuję akurat teraz męską.
Przechodzicie do sklepu, możesz nawet przejść teraz, kliknąć.
No nie, no Dzień Matki to...
I przy okazji ja Wam od razu powiem, pamiętajcie o zainstalowaniu wtyczki do przeglądarki. Takie coś ma się Wam wyświetlać w prawym górnym rogu. Link do wtyczki też macie w opisie pod tym filmem, oprócz linku do rejestracji, bo to Wam przypomni o tym, że gdzieś jest cashback w jakimś sklepie, jak wejdziecie nie przez Leti, tylko po prostu.
A! Zobaczcie.
O, widzicie?
Usługa zwrotu gotówki Letyshops ma dostęp do tej strony. Czyli wiecie, chodząc sobie po różnych stronach, czasami nie pamiętacie o Leti, ale dzięki wtyczce...
Dokładnie właśnie to powiedziałam, kochanie.
O, no dobra.
I kochani, też w AliExpress to Wam śledzi ceny, żeby Was sprzedawcy nie oszukiwali z jakimiś tam obniżkami, więc jest to dość istotne. Dawaj tą czapkę.
Zobaczcie, jakie zarąbiste czapki mają. A to Lajra coś zrzuciła. Myszka Miki, Kaczor Donald, jakieś tam różne Pokemony i tak dalej.
Ta myszka fajna. Pokazuj swoją czapkę, bo ja jej nie widziałam.
A to jest, no, widziałaś ją, ty powiedziałaś, co to ty chcesz coś takiego kupić, co ty masz, kurde. Zobaczcie, to jest bohater moich lat, to jest Tsubasa.
Co? Nie.
Zobacz, Tsubasa, on grał w piłkę, ale wiesz, jak on grał?
Nie. Rozwód.
Czy wiesz, jak on grał? Od razu to biorę do koszyka,
Ale jaki cashback będzie.
ja to nawet się nie zastanawiam. Przejdź do koszyka, kupuj, nie zastanawiaj się, Kamilu.
Co, Lajreta?
Czy cashback jest aktywowany? Jest na zielono, jest aktywowana usługa zwrotu, jest aktywna, przejdź do kasy.
Zobaczcie, zamówił, poszedł teraz nakarmić Lajrusie obiadkiem.
I teraz wydał tak, 129 zł, czyli wróci do nas, słuchajcie, ponad 17 zł z tego zamówienia, przez to, że są urodziny Letyshops, dokładnie 7. urodziny i cashback w e-obuwie, ale nie tylko w obuwie jest powiększony, więc korzystajcie koniecznie z tego. Działa to tak, że po prostu Letyshops współpracuje ze sklepami, jakaś osoba, czyli powiedzmy wy, przechodzicie z Letyshops do sklepu, w którym chcecie dokonać zakupu i za każdy zakup przez stronę Letyshops te sklepy płacą Letyshops prowizję, którą właśnie Letyshops dzieli się z wami w postaci cashbacku, czyli pieniędzy, które wracają na Wasze konto. Pieniądze sobie możecie wypłacać, my już wypłatę z Letyshops robiliśmy dość sporą, bo chyba prawie 400 zł z tego co pamiętam. Możecie wypłacić sobie to na swoje konto bankowe lub PayPal. Link do Letyshops do rejestracji, która jest oczywiście darmowa, do niczego Was nie zobowiązuje, macie w opisie. Tak samo link do rejestracji, do zainstalowania wtyczki, która Wam przypomni o cashbacku, czyli tej. Lecę do rodzinki, wychodzimy na szybki spacer, potem przychodzi babcia, czyli mama Kamila, a my idziemy na randkę. A gdzie go zabiorę? Zobaczycie już za chwilę. Chociaż może Wam powiem, słuchajcie, ja Wam powiem wcześniej. Znaczy on to teraz montuje, więc już teraz wie, ale teraz nie wie. Idziemy, słuchajcie, na balijski masaż, ale będzie to masaż połączony z taką romantyczną kąpielą dla dwóch osób i peelingiem ciała. Będzie to zabieg dla nas dwojga i idziemy w takie miejsce, z którego zawsze się śmiejemy w taki pozytywny sposób, że tam są masażystki z Bali. Więc zobaczymy, czy mu się spodoba. No i wieczorem idziemy na stand-up, ale to już wie, bo to już jest w ramach takiego wspólnego dla nas prezentu. Zostawiamy Lajrę u cioci na noc, więc będziemy mieć trochę czasu dla siebie, żeby sobie troszkę odpocząć. Także widzimy się za chwilę na spacerze. Spacer.
Ola mi powiedziała, nagrajmy teraz ze spaceru i nie możesz oglądać poprzedniego nagrania, które nagrałam.
Dopiero przy montażu, kiedy będziesz montował. Oczywiście wy to widzicie po fakcie, więc dla was to w ogóle jest nieciekawe. Nieważne. Jesteśmy na spacerze, słuchajcie, poszliśmy sobie na kawę do Kosty.
Czekamy na moją mamę, która zaopiekuje się Lajrą.
Jeśli chodzi o... Tak, już oni wiedzą. Jeśli chodzi o Kostę, tam nie ma promocji w urodziny, od razu wam mówimy, nie ma promocji w urodziny.
A. Wstyd. Wstyd, Kosta.
Także no, może w innej kawiarni. Chyba w Starbucksie coś jest, ale w Starbucksie wiesz co jest za urodziny? Że w ogóle możesz chyba w ciągu tygodnia wykorzystać. Co się dzisiaj dzieje, rybeńko?
Kochanie, ojojoj, słoneczko za bardzo świeci.
Słoneczko takie świeci. Rodzice by ci kupili okularki, były takie ładne, wiecie, takie śliczne, takich maluchów, ale one nie da rady.
Ale ona nie nosi. Ale ona nie nosi. O, patrz, teraz lepiej?
Tu mama ci weźmie to.
Coś chciałeś dopowiedzieć jeszcze?
Słuchajcie, opaska jest B, kocyk jest B. Gdzie jest, dobrze, że nie ma zimy, bo...
Wszystko jest B.
Dobrze, że nie ma zimy, bo...
Tutaj zostajemy, bo tu idziemy jeszcze mieszkanie zobaczyć.
Aha, przepraszam. O właśnie, to jest temat na kolejne odcinki, ale to będzie w innym odcinku, słuchajcie.
O, tu jest ostro. Dobra, idziemy, bo niuńkę trzeba ogarnąć.
Lajreczka! Co? A ona se siedzi! Ona chciała siedzieć, a my rodzice źli.
Ale opaskę zdjęła.
Opaskę. Miśka!
Opaskę zdjęła, a wiatr wieje. <laughs> To jest taki Chodź.
Czy wasze dzieci też tak się zachowują na spacerach? Napiszcie w komentarzu.
Czekaj, ona tu się zaplątała, chodź.
Nie, my bo specjalnie jej kocyk umiejscowiliśmy, ale jedyny kocyk, w sensie pożytek z tego kocyka jest taki, że po prostu go zjadła metka od niego.
W sensie po prostu ją mieliła, ale kocykiem nie była nakryta, bo zwisał po prostu po drugiej stronie.
Ola, jak ty nagrywasz? Pół ekranu.
Nie, dzisiaj jest zabiegany dzień. Mamy tylko...
Lajry nie ma, nikogo nie ma.
Musimy być za 15 minut w domu.
Chodźmy do tej agencji, bo zobaczyć te mieszkania.
Gdzie się tu wchodzi? Tu? Tu się wchodzi.
Tak, tak, chodźmy.
Nagrywaj, wchodzimy.
Chodzimy. A to zobacz, jeszcze tutaj możemy... Zobacz, tutaj mamy mieszkanko fajne.
No. Możemy pokazać ludziom też.
O tutaj, zobacz, za 6300.
Które?
To.
To jeszcze sceny zejdą.
To.
A jaki metraż?
No tam z 90, 98, to jest spoko.
98. To zejdą sceny jeszcze.
Słuchajcie, jestem zaskoczony, bo ja myślałem, że pójdziemy na VR.
Właśnie, co ty myślałeś? Jaki VR?
VR. No VR, Virtual Reality. Nie idziemy na wirtualną rzeczywistość?
No nie, no co ty, jesteś za stary takie rzeczy.
Więc idziemy na masaż, będę masowany, tylko ja myślałem, że ja muszę, a tak, bo pytałaś się, czy się myłem, ale to...
Nie pytałam, czy się... No ale pytałam tak po prostu, bo się zawsze myjesz.
Ale, no tak, ale chodzi o ten masaż, że muszę być czyściutki, jak będą mnie te balijki masowały.
Nie wiem, nie wiem.
Okej.
Zobaczymy.
A naprawdę?
Nie wiem.
Balijki, a to nie wiem, to wie. Balijki? To przecież to jest zdrada, Ola.
<laughs> Małżeńska.
To nie może tak być. Może.
Tak?
Jak to?
No.
Z Bali, w sensie z Bali, nie z Bali, takiej Bali, tylko z Bali wyspy będą mnie masować? Przecież to zdrada jest.
Zakładaj maskę.
Przecież to jest zdrada, Ola.
Już było to.
Przecież te baliki, one robią takie masaże erotyczne.
Dawaj. Nie.
Tak. Nie wiedziałaś o tym?
Cicho.
I mnie wzięłaś na to, i jak nie wiedziałaś, to wzięłaś mnie?
Wchodzimy.
Dla mnie jest okej.
Wchodzimy. Wchodzimy.
To jest nasze miejsce. Tu jest chyba wanna, w której będziemy, nie wiem, coś robić. Pani Balijka już jedna była, to twoja. Ja chcesz tę inną. Ja chcę młodszą. <laughs> Czy my jesteśmy nago?
Jesteśmy po masażu, jesteśmy teraz nago, ale jesteśmy tutaj sami i panie widziały moje piersi. I mówiły mi, nie no, pani, czy to są pani sztuczne cycki?
To zdrada. Nie mówiły tak.
<laughs> A ja, nie, to są moje naturalne. Naprawdę?
A do mnie mówiły, czy to jest sztuczny pana... Nie.
Fu! A teraz czeka nas romantyczna kąpiel.
A pokażemy wam peeling.
A było zarąbiście, był masaż i peeling. Mamy takie drobinki, nie wiemy, czy to widać, ale takie...
Widać? Nie, to włosy moje też spoko. O, tu widać.
Jak ja będę byłam w takiej fryzurze, zobacz.
Pokażemy wam teraz wannę, tylko musimy tak, no wiecie, tu jest nasza, tu są łabądki i tu jest wanna z jakimś czymś, co dziwnie wygląda, ale płatki.
Tu są nasze łabędzie. Kwiatki.
Nie, te takie żółte takie.
Tu lampki są na górze takie ładne.
Więc wskakujemy.
I soczek, bo my bezalkoholowi.
No niestety.
A możesz nagrać przebitkę, jak wchodzę, nie? Tylko bez peelinga było.
Ale jesteś nago, kochanie.
Nie tylko stopy.
A.
Ale będzie przebitka.
Dobra, już nie.
Zamówiliśmy sobie jedzonko takie szybko bałkańskie. Tutaj są czewapčići. Ja mam pieskawice, ale nie ma opcji, żebym to zjadł. Olcia, zjesz wszystko?
Nie no, co ty?
Dawaj.
Dawaj, ogarniamy.
Do it!
Otwieraj sosy, otwieraj sosy.
Do it! Laila też je. Ona już jest, bo zaraz wychodzimy szybko, bo oddajemy ją i jedziemy dalej.
Dawaj, otwieraj sosy, bo nie umiem otworzyć sosu.
Otwieraj sosy. Idziemy.
Jesteśmy na, chciałam powiedzieć na Stadionie Narodowym. Na najlepszym stadionie, czyli na Legii.
Nie, na stadionie Legii. <gasps> Ola, inne stadiony też są fajne.
Kochana ma.
Na przykład Atletico Madryt, Barcelony.
No ale to jest Legia.
Czekaj, 211. To gdzie?
To tam musimy wyjść na te barierki.
210. O Boże. Ale się zmęczyłem tymi schodami.
Jest brudna kamerka.
Jo, jo, siemanko Warszawa. Przywitajcie proszę prowadzącego. Wiadomo kto to. Lotek ten grobas, heha, heha, heha. Chociaż on trochę schodł, ale wcale tego nie widać, heha, heha, nadal jest groby w choj. Wielkie brawa, przed wami Lotek, ha, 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 ha.
You gotta fight! Siemanko! Jak tam? <laughs> Ale dobrze was zobaczyć. Kurwa, ile trzeba było czekać, co? Przyjeżdżamy, to tu szczepionki z drugiej strony napierdalają. Kto się zaszczepił? Dajcie brawka. Kto ma to w piździe? Dajcie brawka. O kurwa! <laughs> Czyli większość wyjebana, no w sumie 6000 ludzi jedno obok drugiego. Ja to musicie mieć wyjebane, wiadomo.
Jesteśmy po stand-upie 2,5 godziny, słuchajcie, wracamy za chwilę do domu. Pan się na nas patrzy z ochrony, nie wiem, czy możemy nagrywać.
Tak. Jakie wrażenia?
Spoko, jeden był stand-uper, był nawalony ogólnie.
Tylko jeden. Nie no, rewelacja, no.
Tak. Ale był dobry, ale jednak był alkohol.
Rewelacja, zarąbiście było, naprawdę.
Było super, no. Warto. Drogo, ale warto.
Błażej Krajewski, Leja, Lotek i Kękę, w ogóle Kękę zarąbiście, naprawdę.
Kękę był raper, to był jego debiut podobno. Super, naprawdę. Jeszcze tego, jak na pierwszy raz to już w ogóle.
Ja jestem zachwycony.
No.
Super dzień.
Nawet Lotek najlepszy, wiadomo. To jeszcze nie koniec.
Lotek jak zrobił tego.
To jeszcze nie koniec twoich urodzin, ale dla was to jest koniec, a resztę urodzin zobaczycie w inny dzień na Instagramie.
Frediego. Lotek Frediego zrobił. Eo.
Freddy, wiedziałam, że skądś to znam.
To nie wiedziałeś, że to Freddy? Chodźmy.
Ale już teraz kojarzę. Idziemy siku. Odebraliśmy właśnie Lajrę od cioci, zadowolona, szczęśliwa, obudziła się, wyspana. Słuchajcie, za chwilę ją oczywiście dopniemy w foteliku, bo ona nie lubi, więc dopóki można, to jest taka słabo zapięta. Mam nadzieję, że Ci się, kochanie, podobały Twoje prezenty urodzinowe.
Bardzo mi się podobały.
Super.
Bardzo dziękuję.
A w niedzielę jest kontynuacja urodzin, ale to już nie na tym filmie, być może na innym, a być może po prostu na naszym Instagramie, do którego link macie w opisie i oczywiście do Letyshops też macie link w opisie, więc koniecznie się rejestrujcie i oszczędzajcie, robiąc zakupy. Pa!